No cześć, cześć, witajcie moi kochani na kanale Oczy Szeroko Zamknięte, MiniaTAROT. Przekaz dla WAG na miesiąc luty 2025. Zobaczmy sobie, moi kochani, jakie są Wasze energie. Osoby spod znaku Waga. Mamy tutaj energię świętowania. No dobrze, zobaczmy sobie energia z zewnątrz. Ok. <clears throat> Rodzina, najbliższe otoczenie, relacje, praca, finanse. Dobrze, moi kochani. Ogólnie macie taką domatorską energię. Albo energię świętowania, celebrowania czasu z bliskimi. Odchodzi energia dominacji, siły, energia taka kusząca, energia dominująca odchodzi. Mamy szansę na osiągnięcie bardzo wielu pozytywnych momentów, na osiągnięcie sukcesu w danej chwili. Jakby los i energia z zewnątrz będzie Wam sprzyjać w postaci gwiazdy, arkana wielkie, więc tutaj naprawdę są dobre karty i możliwe, że ten miesiąc będzie dla Was miesiącem pełnym świętowania, celebracji i nadziei na przyszłość. Jeżeli chodzi o sprawy związane z relacjami z innymi, moi drodzy, mamy tutaj energię naprawdę zadowolenia, gdzieś te smutki, obawy, dziewiątka mieczy, bezsenność, jakieś takie gorsze chwile powinny odejść za sprawą być może medytacji, wglądu wewnętrznego. Powinniście spojrzeć na daną sytuację z innej perspektywy. Sprawiedliwość jako zobaczenie tego drugiego medalu, osądzenie sprawiedliwie. Być może powinniście spojrzeć, jeżeli był jakiś konflikt albo jakieś niezadowolenie, jakaś sprzeczka, jakaś sytuacja niekorzystna, to powinniście spojrzeć, jak to wygląda z tej drugiej perspektywy, z tej perspektywy drugiej strony, <laughs> chciałam powiedzieć.
Moi drodzy, ważna jest sprawiedliwa ocena sytuacji, a to da Wam spokój, wyciszenie i zadowolenie. Jakby to, co Was męczy, pójdzie do przeszłości, jeżeli zaczniecie medytować, jeżeli zechcecie rozmawiać. Tak naprawdę wszelkie nieporozumienia da się wyjaśnić. Musicie sprawiedliwie ocenić sytuację, moi drodzy. Chociaż dla niektórych, jeżeli jesteście w... Tu mamy dużo spokoju jako wynik, dużo takiej mądrości wewnętrznej i jakby przemiany duchowej. I mam wrażenie, że niektóre wagi w tym momencie albo były, albo są po jakimś rozstaniu i to nie wpływa na nich korzystnie. Te osoby mogą stać się szczęśliwymi singlami, jeżeli naprawdę ocenią właściwie daną osobę. Jeżeli ocenią, że tak, nie jestem szczęśliwy, nie jestem szczęśliwa, ponieważ ten związek mnie krzywdził, ponieważ ta osoba naprawdę nie była odpowiednia dla mnie. Ja się teraz skupiam na rozwoju wewnętrznym, rozwoju duchowym. Może być to taka sytuacja. Ale może być też sytuacja, kiedy gdzieś ktoś troszkę czasu poświęci sobie, będzie troszeczkę egoistyczny. Jeżeli jesteście w dobrym związku, ale chwilowo coś się wydarzyło, co bardzo negatywnie na Was wpływa, czy to w relacji z drugą osobą, partnerem, partnerką stałym, czy to jeżeli chodzi o dalszą rodzinę, czy otoczenie. Trzeba ocenić sytuację, dostrzec tą lekcję życia i jakby przyjąć ją, zaakceptować i ruszyć do przodu. Wyjść z tego mocniejszym, wyjść z tego silniejszym, z taką mądrością wewnętrzną, moi drodzy. Jest możliwe osiągnięcie jakiegoś sukcesu, bo jest ta dziewiątka pentakli, czyli to jest naprawdę szczęśliwa karta. Nie wiem, czy dalej razem, czy już osobno, ale jest tutaj spełnienie. Ale ważna przy tym jest sprawiedliwość osądu. Tyle. Jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, no to mamy tutaj jak coś namiętnego, coś, co Was pociąga. To może być spowodowane jakąś propozycją, wyjazdami, pracą przez internet, co doprowadzi do pewnej stabilizacji, moi drodzy. Wygląda to całkiem nieźle.
Jakaś oferta, coś, co czujecie, że powinniście iść, coś, co Was ciągnie w danym kierunku. Czy ktoś Wam składa jakąś propozycję, czy sami czujecie, że coś chcielibyście robić, to powinniście to robić. Podpowiedź właśnie, może jest to związane z wyjazdem, być może jest to związane z pracą przez internet, być może z ofertami. Dużo się tutaj dzieje i jest to pociągający efekt. Prowadzi to do jakiejś stabilizacji finansowej. Rada, powinniście konsekwentnie dążyć i pracować w tym aspekcie. Doskonalić się w tym kierunku. Być może to jest jakaś pasja, która może się przerodzić w zarobek, który da Wam stabilizację finansową. Być może, kochani, pomyślcie nad tym. Bardzo dobre karty. Zobaczmy sobie jeszcze jeden przekaz, co karty chcą Wam powiedzieć, co koniecznie powinniście usłyszeć na miesiąc luty. Co powinniście wiedzieć w miesiącu lutym? Co karty jeszcze chcą Wam powiedzieć? Dziesiątka pentakli, <laughs> dziesiątka kielichów, moi drodzy. Wow! Czy Wy to widzicie? To są same najlepsze karty. Dziesiątka pentakli, dziesiątka kielichów, świat. Miesiąc luty to jest Wasz miesiąc. Miesiąc luty może być dla Was miesiącem spełnienia marzeń, sukcesów zawodowych, osiągnięcia stabilizacji, osiągnięcia zadowolenia, czy to jeżeli chodzi o sprawy związkowe, single, kochani, tutaj jeżeli jesteście sami i faktycznie coś się tam wydarzyło złego, to nie przejmujcie się, bo na horyzoncie, nawet jeżeli nie w tym miesiącu, to powinniście wiedzieć, że przed Wami nowa, piękna miłość, pełna stabilizacji, takiej rozwagi, wartości, miłości i spełnienia jest w zasięgu ręki. Jeżeli chodzi o związki stałe, nic nie jest do stracenia, była kłótnia, przejdzie, pomyślcie, jakby podejdźcie do sprawy bardzo racjonalnie, sprawiedliwie, zawsze gdzieś tam wina tkwi po środku, więc przyjmijcie, weźcie lekcje, naprawcie rzeczy, bo jest o co walczyć, kochani, bo tutaj jest spełnienie. Wydaje mi się, że w kwestiach zawodowych również macie szansę, pracując konsekwentnie, osiągnąć niesamowity sukces. To są bardzo, ale to bardzo pozytywne karty. Tego Wam życzę, moi drodzy, i do usłyszenia w kolejnym czytaniu. Pa!